Przypomnijmy, rozmowy w sprawie przekazania tego terenu miasto prowadziło od lat, jeszcze przed ubiegłorocznymi wyborami parlamentarnymi w październiku, ale Agencja Mienia Wojskowego nadal nie miała w planach przekazania tego terenu miastu. Teren między osiedlami Europejskim i Bajkowym to około dwanaście hektarów zieleni. W planie zagospodarowania ma on przeznaczenie pod zieleń parkową i miastu zależy na tym, aby miejsce to zagospodarować jako teren rekreacyjny. Jak mówiła w kwietniu tego roku Anna Mieczkowska, wreszcie pojawił się partner do rozmowy. Wówczas odbyło się spotkanie w Ministerstwie Obrony Narodowej, gdzie przeanalizowano możliwe rozwiązania w tym temacie. Takie spotkanie ponownie miało miejsce w tym miesiącu i jak mówi prezydent, jedno jest pewne, w grę wchodzi wariant zamiany działek. Jaki teren ma do zaproponowania miasto? To tereny leżące przy ulicy Koszalińskiej, naprzeciwko jednostki, dokładnie trzydzieści osiem hektarów. Dyrektor Agencji Mienia Wojskowego również pozytywnie odniósł się do tej propozycji.
Ale to jeszcze chwilę potrwa, bo na pewno trzeba będzie wydzielić działkę, przynajmniej tą przy ulicy Koszalińskiej. Trzeba będzie operat szacunkowy wykonać. My już mamy ten operat na park, ale jeszcze my musimy swoje działki też, taki operat musi być wykonany. No i wtedy protokół uzgodnień i podpiszemy porozumienie. Będziemy Państwa informowali. Na pewno temat, sprawa jest w toku i jest wola po stronie Ministerstwa Obrony Narodowej i po stronie Agencji Mienia Wojskowego.
Co ważne, w końcu po wielu latach starań miasta o remont ulicy Wiedeńskiej uda się go zrealizować. Ta droga również należy do Agencji Mienia Wojskowego.
To już ostatni, ostatnia ulica niewyremontowana na tym osiedlu. Więc a mieszkańcy się upominają, ale mieszkańcy wiedzą doskonale, że nie jest to nasza ulica i wiedzą też doskonale, że ja ze swojej strony robię wszystko, żeby ją po prostu przejąć i wyremontować, zakończyć temat.
A mieszkańcy się upominają.
Do tematu wrócimy.